Widzowie, w tym odcinku pokażę wam, jak pisać komentarze. Akurat tutaj, żeby wyszukać mój kanał, trzeba sobie tu wpisać DVZ. Wejdźmy sobie tu na jeden z moich odcineczków. No i tutaj się klika na kanał. No i tutaj macie jakieś filmy, że na przykład ten. No i tutaj nie możecie pisać komentarzy. Ale wejdźmy na mój pierwszy film.
Dobra, widzowie. No, cześć.
Wyłączone.
Jeśli...
Dobra, to nieważne akurat, ale pod społecznościami można tu pisać. Akurat napisałem do was, czy chcecie jakieś pojazdy, postaci z serii. Tutaj jest konkurs. I tutaj. Tutaj, skoro tu sobie klikniecie, wyłączone, ok. Ale tutaj zjedźcie sobie na dół albo pokażę wam w tym odcinku społeczności, pod którymi możecie pisać. Na przykład, że podajcie swoje niki. No to tutaj jeden widz napisał Emimi. Emimi. Emaj Mimi. I tutaj oznaczyłem nawet. Albo też tutaj, że na przykład nowa seria już wkrótce, to tutaj mogę napisać komentarz. I tu jeszcze dwa suby, no to tu. I tu też możecie. Nawet pod pierwszą społecznością możecie napisać komentarz, że na przykład jak spotkaliście się z takimi śmiechami. Ej, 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 nie, nie możecie tego widzieć. Tego też nie możecie. Ercio się też z tym spotkał, to ja sobie napisałem tu. Nie. Nie możecie tego widzieć, ani tego.
Sonicroblox to ja Maximo. Te dźwięki to o taki jeden item dasz serduszko Sonicroblox. No i tu oznaczyłem oczywiście. No i tutaj było, że jakieś autografy. Chodzi. Autografy to było to zdjęcie kanału właśnie. I zapytałem się ciebie, widzu, czy ty też się z tym spotkałeś. A jak nie wiecie, to tu tak wygląda znaczek mojego kanału. I ledwo co widać, ale tu pisze subskrybuj kanał i tu jeszcze pisało daj lajka. Jeszcze będę mieć drugi kanał, że na przykład gdzie to jest Sonicroblox Plus? O, tutaj jest Sonicroblox Plus. Sonicroblox Plus. To będę właśnie może kiedyś nagrywał z Kinkiem Ninja. Teraz już wiecie, jak napisać, więc trzymajcie się. A no i piszcie serię, bo zorganizowałem dla was konkurs oczywiście. O, no i papa. A właśnie, i czytajcie opis jeszcze, zanim będziecie pisać. Ja wam tu przeczytam. Tu filmy są czasami i będą odcinki i shortsy z innych gierek, czyli na przykład Blox Fruits, Weird Steak Dad, czy jakoś tak. Oraz serię z Brookhaven. Czytajcie opis kanału. Zanim napiszecie, to czytajcie opis kanału. No i widzimy się w specjalnym odcinku, który pojawi się już 24 grudnia. Taki będzie fajny prezencik może. No to papa.